Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy inny odcinek, dzisiaj mamy odcinek sponsorowany przez firmę Temu. Po ostatnich zakupach stwierdziłam, że czemu nie? Także dostałam od firmy fajny bon, żeby trochę sobie rzeczy wybrać i mogę Wam pokazać, co nowego, co ciekawego zakupiłam. Od razu tutaj na początku filmu Wam powiem, że pod spodem, pod filmem macie link do ściągnięcia aplikacji, a tutaj macie mój kod zniżkowy, który przy założeniu aplikacji daje Wam ekstra zniżkę. Także serdecznie zachęcam do zrobienia tego. Powiem Wam, że mam tutaj rzeczy z najróżniejszego typu. Mam rzeczy do domu, mam troszeczkę ubrań. No i w sumie to byłoby na tyle. Ale tak jak mówię, wzięłam najróżniejsze rzeczy. Wszystkie ceny Wam tutaj gdzieś pokazuję na górze i pokażę Wam też takie zdjęcie właśnie z produktem. Może pokażę Wam tutaj od razu pierwszą, którą właśnie używała dzisiaj moja mama. I tak jak widzicie, mamy tutaj takie lusterko, lusterko ładowane na USB. I zobaczcie, mamy tutaj taką opcję światełka. Włączamy, mamy zimne światło, takie cieplejsze. To takie można byłoby powiedzieć dzienne. Patrząc w to lusterko, oślepia mnie <laughs> światło. I wzięła je moja mama i powiedziała: Jola, mnie to oślepia, ja nie mogę przy tym pracować. I faktycznie, chociaż nie, w sumie jak mam tak bliżej twarzy, to jest ok. No trzeba byłoby się nauczyć z nim pracować zdecydowanie. Fajnie, że ma tutaj właśnie taką klapkę, że sobie je możecie po prostu oprzeć, fajnie. To lusterko wygląda no dobrze, spoko wykonane, to jest plastik, takie wiecie, no takie spokojne, ale no nie, w sumie mnie nie oślepia, także zależy kto co lubi. Kolejna rzecz, jaką wzięłam, to jest taka latarka i to jest latarka dla mojego Radosława. Wiecie, Radosław, jak Radosław pracuje, <laughs> także zobaczcie, mamy tutaj taką latarkę z różnymi najróżniejszymi flaszami. Ona też jest ładowana na USB, to dosyć daleko niesie, także powiedział, że jemu się przyda. Ja za nią zapłaciłam grosze, a normalnie kosztuje, tak jak patrzyłam, mniej więcej takie same latarki kosztują około 20 funtów, także tutaj naprawdę na niektórych produktach możemy zaoszczędzić jakieś, nie wiem, czasami nawet 90%. Także to jest po prostu rewelacja. Mało tego, już Wam ostatnio wspominałam, mamy zwrot aż do 90 dni. Wiecie co, ja Wam, nie wiem czy Wam mówiłam, ostatnio kilka rzeczy chciałam zwrócić, zanim pojechałam do Zanzibaru, no ale nie zdążyłam, bo wyjeżdżaliśmy i przyjeżdżam i dopiero zobaczyłam, że jest 90 dni zwrotu, także zrobiłam sobie nową naklejkę i zwróciłam produkty. Dobra, kolejna rzecz, to są takie światełka. I to są takie światełka na ruch i one też się ładuje, moi drodzy. Tutaj znowu mamy USB, no pełno, tutaj mamy pełno tych tutaj takich ładowarek. I do tego jeszcze wzięłam dwa takie inne zestawy, ale to już są takie krótsze, zobaczcie, szersze i krótsze. Także ten jakoś tako typowo za półeczkę też trzeba naładować i to jest właśnie ten taki mądry czujnik, bo tutaj na ruch on się Wam uruchamia. Także jeżeli naładujecie i później gdzieś idziecie, przechodzicie koło tego, to od razu się odpala i Wam świeci. I co jest tutaj też fajne, macie od razu takie nalepione takie, widzicie, magnesy, za których pomocą po prostu przeklejacie, odklejacie i przyklejacie, nie wiem, pod szafkę czy gdziekolwiek chcecie. To jest super, super świetna opcja. I często jak na przykład wstaję wieczorem do toalety, to zapalam światło i się rozbudzam. A to nie jest potrzebne. Kolejna rzecz. Kapci nigdy za wiele. A ja zapomniałam, że zamówiłam te kapcie i kupiłam nowe kapcie. Zobaczcie, jakie mega kapciuchy.
Po prostu są mega! Patrzcie, mięciusieńkie, także cieplutko na pewno będzie pod spodem, wyglądają tak, rewelacyjne. Chciałabym powiedzieć, zbliża się lato, ale lato się jeszcze nie zbliża. Ale myślałam już o kolejnym lecie i o czymś do czyszczenia grilla. Czyli mamy tutaj coś takiego, co wygląda praktycznie jak pumeks. No ale no, praktycznie to wygląda jak pumeks. Także to jest do czyszczenia kratki na grillu, na który kładziecie po prostu mięso. Także tym fajnie sobie szorujecie i ponoć to wszystko fajnie schodzi. Mam nadzieję, że działa. Kolejna rzecz to jest coś takiego, zobaczcie, to jest taka szafka, nie szafka, półeczka pod prysznic. To jest taka półeczka do rogów w prysznicu i tutaj możemy stawiać produkty. Ja obecnie produkty stawiam na parapecie i troszeczkę mnie to zaczyna denerwować. No i tutaj też mamy takie haczyki, widzicie, naklejane, także możecie to sobie właśnie nakleić, zahaczyć i to Wam fajnie wisi. I to mi się właśnie tutaj podoba, że oni dostarczają od razu wszystko to, co jest potrzebne do produktu. To, że rzeczy dostałam, nie znaczy, że będę tutaj słodzić, absolutnie. I już Wam pokazuję, co mnie bardzo, <laughs> bardzo mocno zawiodło. Zamówiłam sobie takie ptaszki, wiecie, takie poidełka, które się napełnia wodą i wstawia się w kwiaty. No i na pewno znacie te takie ptaszki. Nalewacie wody, wlewacie i one tak super wyglądają. No i nie wiem, nie doczytałam. Jest napisane centralnie w opisie, że to są plastikowe ptaszki. No nie widziałam tego, przegapiłam. Wyglądały na zdjęciu jak szklane, a tak to wygląda. Jak patrzę tutaj w kamerę, w podgląd, no to wygląda to nawet spoko. Może z wodą by to jakoś tak normalnie wyglądało? Zaraz sprawdzę, może wiecie? Nie no, wygląda to tanio. Ale myślę, że swoją rolę spełni. Co my tutaj jeszcze mamy? To mamy taką wielką spinę. Moje duże włosy, znaczy duże włosy, może źle to powiedziałam, moje grube włosy wymagają takiej dużej, konkretnej spiny, także czekajcie, zapnę. Wow! Spina konkretnie, widzicie? Super wygląda, nie? Mój mama tutaj przytakuje po cichu. Także tak wygląda, znaczy oczywiście nie do takiego uczesania, ale spoko, taka wielka, nie? No i też grosze, no w H&M wczoraj żeśmy oglądali, to takie spinki chyba kosztowały 4 funty, no a zobaczcie na cenę tutaj, no też rewelacja. I jestem przekonana, że to jest ten sam producent, albo nie wiem, w podobnym miejscu wykonane jest to. Wzięłam sobie coś takiego ładne, słodkie, urocze. Nawilżacz powietrza możecie też tutaj dodać olejków i jak widzicie zmienia nam to kolory i używać jako dyfuzor do aromaterapii. Także zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Wygląda, no zobaczcie, dobrze wygląda. Znowu wykonanie jest naprawdę, naprawdę dobre. No takie rzeczy, no nie wiem, no takie rzeczy tak samo, nie wiem, czy kupicie, czy w Primarku, czy w H&M, czy gdziekolwiek, no i one identycznie wyglądają, no tak samo są zrobione. No i zobaczcie, znowu mamy do tego ładowarkę. Tych ładowarek jest trochę za dużo moim zdaniem. Kolejna rzecz, to jest coś już do sprzątania domu. A wiecie, jak macie zlew i za zlewem macie, za kranem macie miejsce i tam często ja akurat używam szczoteczek, no i właśnie mam coś takiego. Mam coś takiego, taką szczotkę wąską, to ogólnie jest taki best seller, że tak powiem, z aplikacji Temu, także tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy coś takiego, taki widzicie jakby skrobak, można tutaj coś wyskrobać, czy nie wiem, wyciągnąć jakieś paprochy skądś.
Tutaj jeszcze mamy taki drapak też do tego, także widzicie, to też jest wszystko w takiej małej szczoteczce, taka mała, taka niewinna, ale naprawdę, naprawdę to fajne jest, że właśnie pomyśleli o takich rzeczach. I naprawdę jest taka dosyć szorstka, także zdecydowanie z pewnością wszystko, co jest gdzieś za zlewem, albo nie wiem, do szorowania jakichś fug, albo takich rzeczy, myślę, że nam się idealnie sprawdzi. Coś takiego, taki projektor sobie zamówiłam. Zawsze mi się marzył, co prawda Mikołaj mi przyniósł coś podobnego, ale to nie szkodzi. Będę miała dwa. I zobaczcie, tak to wygląda i już Wam teraz tutaj pokażę, jakie fajne światełko daje. No i super, zawsze coś takiego chciałam, znaczy zawsze, widziałam coś takiego na różnych filmach i sobie pomyślałam, że fajnie by było mieć coś takiego. I tutaj mamy do tego pilot, bo on daje najróżniejsze światełka, także super, super, super opcja. Śmiejcie się ile chcecie, ale z domowych rzeczy wzięłam jeszcze takie gąbeczki i do tego mamy jeszcze jeden taki zestaw i one są świetne. Takie gąbki dosyć często się wymienia, no bo wiecie, to są bakterie, tutaj jest wszystko. Także mamy do łazienki na dole, do kuchni, do mycia naczyń i naprawdę one są fajne, bo też są tutaj tak fajnie wycięte i niby to nic, ale jednak to dużo moim zdaniem. Dopiero to zauważyłam właśnie podczas mycia, bo przeważnie jak kupowałam, to one były takie proste, a te są takie spore. Później do samochodu mamy coś takiego, zobaczcie. To taki mini jakby statyw do auta na telefon, ale to sobie mogę załączyć w te takie wywietrzniki, co są w aucie, także niżej, albo na nawigację, albo na coś takiego, żeby wiecie, nie zabierało Wam pola widzenia. I tak to wygląda. Tutaj mamy taką klamerkę. I tutaj mam też magnes, który mi się teraz bardzo mocno przyczepił i ten magnes daję sobie, naklejam na telefon. Wiecie, jak to działa, naklejam na telefon i przez to mi się to fajnie będzie tutaj wszystko trzymało. Jeszcze Wam coś chciałam powiedzieć. Wiecie co, coś bardzo podobnego ostatnio w TK Maxie widziałam chyba za 11 funtów. Jak nie takie samo, jak nie takie samo. Tutaj sobie chciałam troszeczkę nam ułatwić zadanie, jeśli chodzi o święta i o pierogi, ale tutaj zobaczcie też, jaki duży placek by musiał być na tego pieroga, także myślę, że to nie zda egzaminu, ale może za jakiś czas, nie wiem, będę próbowała i a nuż, nie wiem, a nuż się uda, no ale jakoś tutaj coś mi tutaj nie pasuje. No i to jest taki zwykły, najzwyklejszy plastik, tak to jest zrobione. No i jeszcze jedna rzecz, która tak myślałam, że troszkę lepiej to będzie wyglądało. Myślałam, że to będzie taki listek, wiecie, ala listek czy coś takiego. A to jest taki plastik na przyssawkę na mydło. Super w sumie pomysł, zobaczymy, jak to mi się będzie sprawdzać. Nie wiem, czy Wam mówiłam, my ostatnio używamy cały czas mydła, nie żeli pod prysznic, tylko mydła. Także tutaj idzie mydło i Wam tutaj wszystko ścieka. Co prawda ja mam taki duży kawałek mydła, ale wypróbujemy to na mniejszym. Wiem, że moja mama coś podobnego w domu, ale nie pamiętam, czy jej się sprawdzało, czy nie.
Podobny mam.
I działa?
Działa, działa. Bo to woda zlatuje.
No, woda zlatuje, także dobrze. Mam nadzieję, że tutaj też będzie, bo właśnie najgorsze, co jest w używaniu mydła, to to wiecie, jak czasami nie wylejecie i tam się robi
Leje.
taka mydlina. <laughs> No i już ostatnia rzecz domowa, mianowicie taki, zobaczcie, krasnal, super świąteczny, ładny. Tutaj macie z czapulą, możecie ją robić jak sobie życzycie, zawinąć czy cokolwiek. Fajnie, fajnie on wygląda. Dużo ludzi robiło takie krasnale kilka lat temu. Jeśli chodzi o domowe rzeczy, moi drodzy, no to jest to wszystko. Teraz zamówiłam jeszcze trochę ciuchów. Przede wszystkim, no jeśli święta, No to świąteczne skarpety, nawet nie jeśli wiecie, no zima, to takie świąteczne skarpety, super. Tutaj mamy jakieś reniferki i choinki, tutaj mamy jakieś choinki, serduszka, no i tutaj mamy świętego Mikołaja. Do domu one są świetne, wygodne, do łóżka są świetne, wygodne. W porównaniu właśnie, tak jak mówię, z cenami tutaj, no to super opcja, bo jakość jest identyczna, cenowo rewelacyjnie wychodzi, no i spełnia tą samą funkcję. Grzeje nam stopy. Dla mojego Radosława wzięłam rękawiczki, też zobaczcie na tą cenę tutaj. Radek za swoje rękawiczki płacił chyba 19 funtów. Zobaczymy, czy będą one na niego dobre. Wzięłam rozmiar L, właśnie one też są rozgrzewające na artretyzm, mam nadzieję, że będą. Także cena też konkurencyjna, no i też uciskowe, oby spełniły swoją funkcję. Jeśli tak, to ja mu zamówię kilka par, bo wiecie, to co chwilę trzeba prać, a jak je zakłada, to naprawdę mówi, że mu pomagają, bo fajnie to uciska, no i te stawy jego mniej bolą. Także coś takiego, jeśli poszukujecie takich rzeczy, no to też macie. Nausznik. Tak wygląda. Super, ładnie, podoba mi się. Ładnie, nie? Fajnie to wygląda. Wzięłam też jeszcze taki kolor, zobaczcie, to już myślę, że bardziej do chodzenia po domu, ale fajne, też mi się podoba. To mi się kojarzy, wiecie z czym? Z Alexis z Dynastii. <laughs> I taki widzicie kolor nude, ale fajny, bardzo przyjemny materiał. Wzięłam też takie sobie rękawiczki cieplutkie. Tutaj zobaczcie, tutaj na zewnątrz są tak zrobione. Wykonanie naprawdę fajne. A zobaczcie, i w środku widzicie, macie jeszcze takie drugie wypełnienie, ale fajne jest, bo to się trzyma jedno z drugim, że nie macie takiego uczucia, że wkładacie, a gdzieś tam, wiecie, jest podszewka, a gdzie indziej rękawiczki. Także fajne, długie, ale milutkie. Ale rewelacyjne. No i chyba może, nie wiem, czy były tam rozmiary, teraz już nie pamiętam, ale fajnie wygląda.
Mięciusie.
Co?
Mięciusie.
Mięciusia. Później, moi drodzy, mamy coś takiego. Tutaj ja coś mi się zachciało chusty. A wiecie, dlaczego mi się zachciało chusty? Bo któraś z Was mi napisała, że zawsze na temu kupuję chusty. No to sobie myślę, no to ja nie będę gorsza i też kupię chustę. Jak widzicie, taka jest szerokość, także myślę, że to jakieś pół metra. Wykonana jest w 100% z poliestru, a długość jest no dłuższa niż ja. Niż tutaj moje ramiona. Czy to jest tak, że twoje ramiona to twoja wysokość? Coś takiego to było, nie wiem. Także dosyć taka spora. To spoko wygląda. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Nie? Ładnie wygląda. Wzięłam sobie taką bluzę, w której już chodziłam, byłam w niej w pracy. I ta bluza wygląda w ten sposób. To jest taka złota, z taką choineczką. To jest taka świąteczna bluza. Zaraz się w nią wbiję i Wam pokażę. No to też jest taki materiał, jak i poprzedni. W środku jest taki cieniutki jakby misiek, jakby bluza, takie wiecie co macie bluzy, ale takie letnie bluzy. Były najróżniejsze wzory i widziałam, że u mnie w pracy dosyć dużo osób nosiło właśnie takie wzory.
Nigdy się nie zapytałam, ale tak się zastanawiam, czy to właśnie z tego samego sklepu, czy to też na Temu zamawiane, przypuszczam, że tak. No i ostatnia rzecz z ubrań to jest tutaj, zobaczcie, taka bluza. W recenzjach pod produktem ta bluza miała zarąbiste, zarąbiste oceny. Wygląda naprawdę fajnie. Tutaj nawet w kamerze widzę, że to wygląda jak taka prawdziwa, prawdziwa, taka konkretna bluza, ale no to jest sztuczny materiał i to czuć, że to jest sztuczny materiał. Nie tyle może co w środku, ale na zewnątrz <laughs> on tak prawie, że aż skrzypi pod palcami. No nie skrzypi, ale no nie jest najprzyjemniejszy to materiał. Zdecydowanie. A w dodatkach mamy takie tutaj oto kolczyki. Tak o wyglądają. Taka śnieżynka i taki fajny tutaj spuszczany łańcuszek. Super, super, bardzo ładnie wyglądają. No a drugie kolczyki to taka, jak widzicie, tutaj taka fajna czapucha Mikołaja. I fajne one są. Oczywiście nie jest to ani srebro, ani żaden metal szlachetny, ale do noszenia do takiego, wiecie, świątecznego jak najbardziej może być. No i co? No i to są moje zakupy. Czy coś Wam się tutaj podobało, czy coś Wam się tutaj przydało? Ja Wam jeszcze raz przypominam o moim linku i o moim kodzie zniżkowym, który widzicie na dole. Pamiętajcie, macie 90 dni na zwrot, jeśli coś Wam nie podejdzie. Ja Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i życzę Wam dobrego dnia, dobrego wieczoru, czy nie wiem, kiedy ten film oglądacie. Zostawcie koniecznie po sobie jakiś znak w komentarzu. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego. Pa, pa!